Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie 6 sierpnia, w niedzielę i w święto Przemienienia Pańskiego. Dlatego usłyszymy fragment właśnie opisujący to wydarzenie z góry Tabor. Będzie to 17 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, a wersety od 1 do 9. Posłuchajmy. Później Jeszua wziął Kefę, Jakowa i jego brata Johanana i zaprowadził ich na górę wysoką, potajemnie. A kiedy patrzyli, zaczął się zmieniać. Jego twarz jaśniała jak słońce, a ubranie stało się białe jak światło. I spojrzeli i zobaczyli Moszego i Eliahu, jak z nim rozmawiają. Kefa odezwał się do Jeszui: Dobrze, że tu jesteśmy, Panie. Jeśli chcesz, rozstawię trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Moszego i jeden dla Eliahu. Kiedy jeszcze mówił, otoczył ich jasny obłok, a głos z obłoku rzekł: Oto mój Syn, którego miłuję, w którym znajduję upodobanie. Słuchajcie go. Usłyszawszy to, Talmidim tak się przerazili, że upadli na twarze. Ale Jeszua podszedł i dotknął ich. Wstańcie, powiedział, nie bójcie się. Więc otworzyli oczy, spojrzeli i zobaczyli tylko samego Jeszuę. Kiedy schodzili z góry, Jeszua nakazał im: Nie mówcie nikomu, coście widzieli, aż Syn Człowieczy powstanie z martwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, ten dzisiejszy fragment myślę, że też jest nam dobrze znany. Przecież podczas rozważania części światła za każdym razem rozważamy w czwartej tajemnicy przemienienie Pańskie. Myślę, że nie jeden raz też zastanawialiśmy się, czy właśnie w modlitwie różańcowej, czy w tym rozważaniu Ewangelii, gdy słyszymy na mszy świętej, w homiliach różnych, czym to przemienienie Pańskie było i jest ciągle dla nas. Ja chciałbym tak skupić się na takiej zwyczajności wchodzenia na górę Tabor. Ta góra jest jedną z najwyższych gór, tam właśnie, gdzie Pan Jezus mógł zabrać apostołów. Tych trzech akurat wybrał. Poszedł z nimi, tutaj użyte zostało takie słowo potajemnie. W tym liturgicznym przekładzie jest napisane, że wyprowadził ich z dala od ludzi. W tym najnowszym tłumaczeniu.
z dala od ludzi. Myślę o tym tłumaczeniu edycji świętego Pawła, bo tutaj mam przed sobą tą edycję. Natomiast w liturgicznym przekładzie jest napisane osobno ich wyprowadził. Jedno, drugie i trzecie mówi o czymś, co jest nam dobrze chyba znane czy zrozumiałe, że Pan Jezus chce nas odseparować czasami z dala od ludzi, czy potajemnie to nazwiemy, czy osobno, ale zabiera jednak, by pójść za Nim, by iść za Nim. I zabiera tu w tym przypadku akurat na górę, a więc idą jakąś drogą, szlakiem, nie wiedząc czemu, nie wiedząc po co. Jedyne, co apostołowie mają w swojej głowie, Piotr, Jakub i Jan, to zaufanie. Idziemy za Nim. Nie zadają tutaj pytań, dlaczego nie idą pozostali? Przecież 12 zawsze szło za Tobą. Dlaczego tylko my, a nie 9 pozostałych? Moi kochani, to jest czasami tajemnica, ale Pan Jezus wybiera sobie nieraz, może właśnie Ciebie z tej rodziny, może nawet z dwojga małżeństwa, wybiera właśnie Ciebie tego dnia, byś poszła, czy byś poszedł za Nim na osobną górę, byś spędził z Nim nieco więcej czasu. To słowo potajemnie jest takie dosyć, może tutaj dla nas jakimś takim światełkiem, małym kierunkiem, że nie trzeba tego od razu wszystkim ogłaszać, obwieszczać, że teraz mnie nie będzie godzinę, 2 godziny, 3 godziny, bo będę szedł na medytację z Jezusem. Ale może właśnie czasami trzeba tak się dać pociągnąć tym, to już musi każdy z nas usłyszeć też jakby delikatne natchnienie, by pójść właśnie za Jezusem, by dać się wyprowadzić. Może ktoś inny z domowników w tym czasie pracuje, może mają zwyczajne zajęcia. I te zajęcia też są modlitwą, jeśli oczywiście świadomie ktoś wykonuje jakieś prace dla Pana Boga, na chwałę Pana Boga i oczywiście po to, aby, jak mówi święty Paweł, by zarabiać na własny chleb, czy jakby mówi to trochę inaczej, kto nie chce pracować, niech też nie je chleba, trochę przekornie. Więc tamte oczywiście zajęcia też są modlitwą, ale może Ciebie właśnie Pan Jezus chce wybrać spośród tego grona apostołów, uczniów, byś poszedł z Nim potajemnie, osobno, z dala od ludzi, właśnie na tą górę Jego przemienienia i również dotknięcia Ciebie. To po pierwsze, Nie wzbraniajmy się przed takim właśnie pociągnięciem przez Jezusa. Idźmy za Nim odważnie, śmiało i nie rozglądajmy się, że nie ma jeszcze tego i tamtego i dlaczego tamci się nie modlą, dlaczego tylko ja, a dlaczego nie on. To jest przywilej. To nie jest obciążenie, ale to jest przywilej, że akurat możesz pójść za Jezusem w jakiejś medytacji, w jakiejś modlitwie. Potem już wszystko dzieje się według takiego scenariusza, który się już ludziom wymyka trochę spod kontroli. Dotychczas, do tej pory, wyobraźmy to sobie, Pan Jezus mówi: chodźcie, pójdziemy na Tabor. No więc oni jakoś się pakują, idą, za nim biorą po ludzku to, co pewnie trzeba było zabrać, może jakąś wodę, czyli jakoś się przygotowują do tego wyjścia, do tego czasu, który teraz przed nimi. To po ludzku i idą krok za krokiem. Jak powiedziałem, góra Tabor to jedna z najwyższych gór, więc to nie było łatwe zadanie. To nie była modlitwa gdzieś nad jeziorem Galilejskim, gdzie nie trzeba było się wspinać, ale tam też byli ludzie, tam też było mnóstwo ludzi, więc czasem trudno o skupienie w takim właśnie miejscu. Trudno by było, żeby Pan Jezus tam właśnie się objawił, gdzie tu <clears throat> jest jakiś wielki harmider, tu łowią ryby, tu ktoś chodzi, tu ktoś przychodzi, uzdrów mnie, tu ktoś krzyczy, tu może jeszcze coś innego, więc to ma swoje znaczenie, to wyprowadzenie. Ale idą w tym ludzkim, jak powiedziałem, takim po ludzku, w tym podejmują ten krok, żeby po prostu iść z Jezusem. I teraz wszystko wymyka się spod kontroli, bo nagle Jeszua zaczyna jaśnieć, jego twarz zajaśniała jak słońce, jego szaty są białe jak światło. Nagle widzą Moszego, Eliahu, a więc Mojżesza i proroka Eliasza. Nagle widzą, że Jezus z nimi rozmawia. No i wtedy próbują powiedzieć też coś od siebie. Postawimy tu trzy namioty, zrobimy jakoś, uchwycimy ten moment, bo być może myśleli, że to będzie trwało dłużej, może oni już tu zostaną w tej chwale nieba. Ale nie o to Panu Jezusowi chodziło. On im po prostu pozwolił usłyszeć prawdę o sobie, że za chwilę to się skończy. Pan Jezus mógłby im tak powiedzieć: chłopaki, to za chwilę się skończy, to jest tylko ułamek sekundy został wam podarowany. I słyszą głos Ojca, że to jest mój Syn, tego, którego widzicie, tego, którego będziecie widzieli nawet na krzyżu.
Tego, który was nie będzie zawsze teraz bronił, wyprowadzał. Oni potem oddają życie za Jezusa. Ale oni to usłyszeli i zapamiętali już na wieki. To jest umiłowany Syn Ojca i macie Go słuchać. Macie Go słuchać. Nie zatrzymacie tutaj tego ułamka chwili, że wy rozstawicie namioty i teraz będziemy tutaj na tej górze żyli, mieszkali czy koczowali. Wy macie Go słuchać. Tam, gdzie On was poprowadzi, tam, dokąd z wami pójdzie, tam macie Go słuchać. To dla nas też jest, moi drodzy, taka wskazówka, żebyśmy nie zatrzymywali się nawet na tych chwilach pięknych, które nieraz przychodzą w jakimś przebłysku, ułamku, na modlitwie, na adoracji, na jakimś śpiewie, może jeszcze gdzieś w czymś, na Eucharystii. My mamy zejść z tej góry, mamy zejść z tej modlitwy. My nie mamy rozstawiać tam namiotów i powiedzieć, o tam, jedynie tam teraz chcę żyć, jedynie na tych rekolekcjach, jedynie w Medjugorje, jedynie tam i tam bym rozstawił namioty i tam pozostał. Nie. My mamy słuchać Jezusa. To jest coś, czego Ojciec od nas chce. Ojciec nam wskazał, tak On jest, tak daliście się wyprowadzić, doświadczyliście czegoś pięknego, ale macie zejść z tej góry, macie być posłuszni Jemu. I co, jaka jest jeszcze reakcja ludzi? Strach. Strach. Kiedy widzą potęgę Boga, upadli na twarz. Ale wtedy już przychodzi Jezus i dotyka ich i mówi, to jest bardzo też ważne, że Jezus ich dotyka, że Jezus ich nie zostawia, nie rozkazuje, On ich dotyka i mówi: wstańcie, wstańcie i nie bójcie się, nie bójcie się. I wtedy zobaczyli już tylko samego Jezusa. Wstańcie, nie bójcie się. Zobaczyli Jezusa i schodzą z góry. Jezus im nawet więcej mówi, że to jeszcze nie jest ten czas, żebyście o tym już teraz opowiadali. To jeszcze nie jest ten czas. Na razie schodzimy razem na dół, czyli z tej modlitwy schodzimy i tam za chwilę będziemy musieli dalej funkcjonować w takim szarym, codziennym życiu. I to wszystko. I to wszystko jakby co na tą chwilę, co wy będziecie doświadczać, czego będziecie doświadczać. Więc moi kochani, wytrwajmy w takim pierwszym kroku zaufaniu, by się poprowadzić, by wyjść osobno, z dala od ludzi, potajemnie.
Cieszmy się tym, jeśli nas dotknie na modlitwie jakaś nadzwyczajna łaska. I po trzecie, zejdźmy z tej góry. Nie bądźmy jakimiś idealistami, że teraz tam nagle to już jest niebo i ja tylko tam już mogę się odnaleźć. My musimy zejść z góry Tabor. Musimy być w codzienności, znosić trudy, cierpienia. Nie zawsze tam będzie ta piękna atmosfera też w sercu duchowa. Czasami trzeba znosić utrapienie jakieś mocne. Gdy apostołowie potem szli i głosili, to oni nie zawsze byli w jakiejś teraz euforii góry Tabor. Oni po prostu odczuwali zmęczenie, ból, cierpienie, gdy umierali męczeńsko. I to nie była góra Tabor. To było zejście z góry Tabor po to, żeby potem to wszystko, co doświadczyli, przypieczętować swoim tak wierzę, wierzę w Ciebie. Wierzę, słucham Cię, idę za Tobą, Panie Boże, bo Ty jesteś tym, który zszedł też z góry Tabor, by wejść na Golgotę i oddać za nas życie. I my podobnie mamy zejść z góry Tabor i oddać życie w codzienności za Jezusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam dobrego, pięknego dnia, niedzieli, przemienienia Pańskiego. Przemieniajcie wasze serca obecnością Jezusa. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.